No i zaczynamy kolejny weekend. Sofia właśnie się szykuje, bo idziesz gdzie?
Do, do kina.
Na co?
Kino Bambina.
Na co idziesz do kina?
Layla the Crocodile.
Mhm. Idziesz z tatą, tak? Idziesz z tatą, a do Antka przychodzi kolega, także jadę szybko na zakupy. Potem po kolegę Antka. Także oni będą się razem bawić, Sofia będzie w kinie. No i zaczynamy. Znowu widać, zapowiada się intensywny weekend. My już po zakupach, już takie widać większe zakupy w tym tygodniu. Jeszcze tam mam jedną reklamówkę, ale zaraz sobie rozpakuję. To jest mięsko mielone, będę robić zapiekankę. W sumie pierwszy raz sobie wymyśliłam taką zapiekankę z mięsem mielonym. Mieszam dwa, porka, czyli wieprzowinę i, yy, i indyka. Do tego będą brokuły ugotowane na parze yy, i to będzie wszystko jeszcze w sosie pomidorowym zrobione, sos beszamelowy i z makaronem. Taka mięsno-makaronowo-brokułowa zapiekanka. Jest też kurczak. Będę robić pierwszy raz zupę w ogóle z kurczakiem, taka ala zupa krem z warzywami z kurczakiem. To mam nowy przepis. Może, może, może pokażę, zobaczę, jak się wyrobię. I do czego jeszcze tego kurczaka? Połowę wiem, że... Aha, bo to jest kilogram. Połowę wiem, że do tej zupy potrzebne mi jest pół kilograma, a drugie pół... A, a drugie pół sobie zrobię właśnie, bo zostały mi buraczki z tamtego tygodnia, więc ugotuję sobie je na parze i też takie zrobię obiad po prostu yy, kurczaczka podsmażę, jako, tak, tak jako schabowego po prostu, takiego fileta z kurczaka yy, z buraczkami gotowanymi na parze. No, dużo warzyw, jakieś tam owoce też są. Co my tam kupiliśmy z owocem? O, te ciemne czekolady były w Aldiku w promocji, teraz uwielbiamy je. osiemdziesiąt pięć procent. Dzieciom wzięłam borówki, bo dawno nie było w sumie i tak staramy trochę zmieniać im się te owoce, na, żeby się tak nie znudziło, nie? Zawsze coś tam, w tamtym tygodniu było winogrono, teraz borówki. No, jakieś takie najpotrzebniejsze rzeczy właśnie, o, o, mango właśnie, wzięłam mango, bo były w promocji mango. I przypomniało mi się, dawno nie robiłam. Yy, robię takie szejki owocowe z mango dla dzieci. Yy, miksuję to, w, no, jak, blenduję to w jakimś tam malakserze, można blendować jak tam się chce. Do tego daję sok z pomarańczy i przemycam w tym natkę pietruszki. Miksuję to wszystko. Mango jest takie słodkie w połączeniu z sokiem pomarańczowym, że oni tej pietruszki w ogóle nie wyczuwają. A przecież to dużo witaminy C, co teraz przy tej pogodzie takiej jesienno-zimowej ważne, żeby się wzmacniać tą witaminą. Przede wszystkim właśnie przez jedzenie, więc takiego zrobię im szejka właśnie z mango. Dawno nie było, przypomniało mi się właśnie, jak zobaczyłam je w promocji z mango, właśnie sokiem pomarańczowym i, i właśnie natką pietruszki. No, sery oczywiście tradycyjne, cheddar, tym razem wzięłam fioletowy. W sumie to nie wiem, muszę sobie zobaczyć, czym one się różnią, bo zawsze kupuję zielony.
E, teraz wzięłam e, fioletowy. Nie, nie wiem, czym się różni, muszę sobie to poczytać właśnie, te kolory, dokładnie co to znaczy. Ser też drugi, pomidorki, ziemniaczki to też do zupy tam w przepisu, jabłka oczywiście, pieczarki też potrzebne mi będą e, chyba do tej zupy. A, i zostało mi jeszcze ciasto francuskie, też kupiłam i też już musi wyjść jakby z lodówki, więc yy, zrobię taką a la pizzę na cieście francuskim, po prostu pieczarki, jakieś pomidorki pieczone, serek żółty, no takie na kolację. Chyba dzisiaj będzie właśnie. No i jeszcze sok oczywiście też tradycyjnie, no może nie tradycyjnie, ale często kupujemy, to jest sto procent soku. E, bardzo dzieci go lubią. Czasem rozrabiam go z wodą, czasem tak piją w czystej postaci. Śmietana do zupy. No i chyba tyle. A, tu jeszcze jakieś wędliny też. A, tutaj jeszcze jakieś wędliny mamy. E, o właśnie, bo przypomniało mi się, że skończyły mi się pomidory w puszce też, bo zawsze są u nas potrzebne, zawsze się zużyje papryki do kanapek. Sofia bardzo lubi kanapkę z papryką, serem z papryką właśnie jako dodatek do kanapek. A dla Antka mam ogórka, bo on znowu papryki nie lubi, <laughs> ale znowu bardzo lubi ogórka, więc też tu gdzieś jest ogórek. I jeszcze właśnie mleko sojowe. Ostatnio staram się nie pić e, takiego mleka krowiego do kawy, tylko zastępuję go sojowym. Wcześniej próbowałam migdałowym, ale jednak y, no to strasznie zmienia smak kawy, jakoś mi nie podchodzi. I teraz staram się pić z tym sojowym. No i muszę powiedzieć, że jakoś nawet jest, jest, jest ok. Także zamiast mleka właśnie do kawy staram się tego sojowego używać. A, no właśnie. A to jeszcze mi się ryż skończył, basmati też. E, lubię ten ryż bardzo, basmati. I pomarańcze właśnie, bo w tym tygodniu mam zamiar, czy w tym tygodniu, yy, w ten weekend będę robić herbatkę sobie taką zimową. Yy, właśnie i będą potrzebne mi do tego pomarańcze. Dziś na obiad mamy baking potato, czyli pieczone ziemniaki. Yy, dzisiaj będą w wersji z serem i fasolką, bo takie dzieci lubią najbardziej. Jest to specjalna odmiana ziemniaków do pieczenia. Są już nakłute. Oczywiście wcześniej dobrze wymyte, nakłute, żeby się szybciej upiekły. Ja nakłuwam je takim, takim szpikulcem do <laughs> szaszłyków, ale oczywiście można użyć widelca. Aha, oprószone solą. No i teraz na dwieście stopni na godzinkę do piekarnika. Ziemniaczki już w piekarniku pieką się, a ja sobie w tym czasie otworzę paczkę.
Okej. O, jednak sobie zasłonię żaluzję, bo o, tak będzie lepiej. Teraz będzie lepiej. Dobra, zamówiłam Antkowi lampkę do biurka. Właśnie mi przyszła. Zamówiłam mu lampkę do biurka, bo w ogóle jeszcze z, nie wiem, z dwa miesiące temu długopis czy ołówek, kredka, to w ogóle parzyło go w ręce. Nie chciał w ogóle słyszeć o jakimś rysowaniu, malowaniu, a teraz jakoś, nie wiem, coś mu się odwidziało i coraz więcej yy, spędza czasu w ogóle właśnie malując, rysując jak przy biurku. O, sorry, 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 awaria. Yy, no i stwierdziłam, że przydałaby mu się lampka. Jednak to światło z góry, yy, to główne, nie jest takie dobre i przy tym biurku ma ciemno jak siedzi. No i właśnie zamówiłam mu lampkę, teraz ją przetestuję. Zamówiłam ją na Amazonie. I co fajne, właśnie szukałam lampki, która nie będzie miała zbyt dużej tej podstawy. No bo on ma bardzo malutki ten pokoik, bardzo małe też yy, malutkie biurko. E, dlatego nie chciałam, żeby zajmowało mu dużo miejsca. Nie chciałam takich też tych lampek na takiego klipa, bo jednak wtedy ono zajmuje miejsce już właśnie od ściany. Yy, no, także zamówiłam taką i fajne, bo ona ma to w pod... nie jest, nie jest wcale duża w podstawie, podoba mi się w ogóle. Nie jest duża, a ma tu w podstawie od razu kubek na jakieś y, przybory, jakieś kredki, nie wiem, coś tam jego, jego rzeczy, jakieś kredki, ołówki. Także fajna. Yy, no i z tyłu ma tu takie wejście do U S B, widzę, włącz, wyłącz, także ładowana na kabel U S B. Zobaczymy, jak będzie świecić, pewnie. A, i tu jeszcze ma taki, takie rowki, no ale to już nie dla niego, wiadomo, że jak ktoś by chciał do telefonu sobie włożyć w ten sposób telefon, no nie mam jak pokazać, bo nagrywam swoim telefonem, e, to tutaj może sobie postawić telefon, nie? Tak, jako podstawka też służy. Także dość fajne. Zaraz sobie podłączymy i zobaczę, jak to jest tam, jak to... A, i ona ma kilka rodzajów światła. Kilka rodzajów, znaczy kilka rodzajów. Ma żółte i białe światło w sensie. Teraz muszę iść po jakąś ładowarkę. Dobra. Podłączymy i odpalamy. Oho, nie działa. Aha, nie włączyłam gniazdka. Myślałam, że nie działa. Co jest? A, jeszcze tutaj. Uwaga, blondynka przy lampce. Jest dobra. I to jest pierwsze takie żółte światło. Aha, i tu się zmienia na białe. Aha. Czyli jest najpierw żółte, potem białe. Chyba białe i żółte razem. Tak to wygląda. I, i gasimy. Aha. Okej. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać z pisakami. No, fajnie. Ona właśnie taka jest, że w sumie jak jest przechylona, bo ją można to sobie regulować w różne strony. Tak, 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 tak. Także fajna, jest taka elastyczna. Ale tak myślę, o, jak będzie stała Tak troszkę się unosi, no ale jak to będzie miało jakieś obciążenie, no to e, nie będzie się przewracać. Także fajna, podoba mi się. Bardzo fajna właśnie, że nie zajmuje dużo miejsca. I takie oszczędne miejsce, oszczędzanie miejsca, bo jednocześnie podstawka na y, jakieś tam flamastry na przykład, a z drugiej strony y, właśnie lampka. Także fajnie, podoba mi się. Zobaczę jeszcze wieczorem, jak będzie wyglądać w pokoju, e, ale wydaje mi się, że będzie ok. Także jak ktoś chce kupić taką sobie lampkę, to na Amazonie ją kupiłam. Aha, jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy. Kosztowała czternaście trzydzieści dziewięć. Jakby ktoś był zainteresowany, to taka jest cena. czternaście trzydzieści dziewięć. Jak tam było na tym filmie?
Fajnie.
Co Ci się podobało najbardziej?
Kawał, kawałek filmu.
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 Mhm.
Podobało mi się najbardziej, kiedy, kiedy Laja w końcu zaśpie, zaśpiewała. Na końcu.
Ten krokodyl, tak?
Tak.
A to była dziewczynka?
Nie, chłopak.
No bo mówisz Laila, to on miał na imię...
Laila. Laja.
Laja, tak miał na imię ten krokodyl, tak?
No, Laja.
Zaśpiewał? Ale to co, miał jakiś koncert, czy co zaśpiewał?
No po prostu tak się wkradli do jakiegoś miejsca, no i, no i zaśpiewała. Kiedyś tak, coś, coś tam było, ale nie zaśpiewała. To dopiero za drugim razem to zrobiła.
Mhm. A co było najfajniejszego jeszcze w tym filmie? A najśmiesznie, najśmieszniejszego co było?
No na, to było na, koń, na samym końcu tego filmu. Tam taki czarodziej, czyli, czyli przyszedł i zobaczył taką dziewczynkę, um, dziew, dziew, dziewczynkę i miała węża i, sp, i sp, powiedziała mu, um, przepraszam, proszę pana, znaczy pan chce zobaczyć um, um, magię tego węża.
Mhm.
On powiedział, jaką magię może zrobić? Um, a ten zwierzę za, zaczął, zaczął beatboxować. Tak.
Mhm.
Coś takiego, tak.
Mhm.
<laughs>
To było takie śmieszne.
No. Całe kino się śmiało.
Tak?
Mm.
To fajnie było w kinie, tak?
No. Tak, bardzo.
No to super. Idziemy spać, bo ja padam na twarz już normalnie.
Ja idę spać z tobą, mama.
Mm-mm.
Tak.